Przecież to jest bez sensu. Nie mam już gdzie się budować. Nawet nie mogę iść na pustynię, bo Frodo całą otoczył. Dobra, pozostały mi tylko rozwoje. Ja pinkole, gdzie jest ta owca? Przecież dostałem ją dwa rzuty temu.
Przepraszam. Chyba ta karta ci spadła.
No, tak. Właśnie jej szukałem. Dziękuję ci bardzo.
Arwena. Mam na imię Arwena.
Dziękuję, Arweno.
Słuchajcie, chodźcie tu na chwilę!
Przepraszam bardzo. Gandalfie, co się stało?
Zamron ruszył na zamek księcia Kacperiana z hordami orków. Będą tam najpóźniej za dwa dni. Jeżeli się nie pospieszymy i nie ruszymy im z pomocą, zamek bardzo szybko upadnie.
Możemy zatrzymać ich w okolicach Spadziowego Lasu.
Chodźmy przez Kamienną Dolinę.
O nie, Gimli, to są trzy dni drogi. Dawno już Zamron zajmie zamek.
Gollum zna drogę. Gollum poprowadzi przez Owczy Jar.
Owczy Jar. Hm, w sumie.
Gandalfie?
Najlepsza droga. Najkrótsza.
Ale czy możemy ufać?
Aragornie, nie mamy wyjścia. To są dwa dni. Słuchajcie, ruszajcie przez Owczy Jar. Ja postaram się sprowadzić posiłki. Spotkamy się w okolicach, nie wiem, Spadziowego Lasu. Ruszajcie.
Chodźmy.
Ruszajmy.
To jest Spadziowy Las. Gollum was doprowadził. Gollum dotrzymał słowa.
Dziękuję, Gollumie. Teraz możesz wracać na mistrzostwa. Damy sobie radę sami.
Aragornie! O, tam! Nadchodzi pomoc!
Gandalfie,
Aragornie. Mam dobrą wiadomość. Przybyłem z pomocą z Rohanu. Niestety zła wiadomość jest taka, że Legolas z elfami leśnymi dotrze tu dopiero jutro.
jesteście gotowi? Tak! Bracia, jesteśmy tu, aby przeciwstawić się tyranii Zamrona. Jeżeli nie powstrzymamy go, zdobędzie zamek księcia Kacperiana, a jutro ruszy do naszych krain i zdobędzie nasze domy. Jest nas niewielu, ale możemy pokonać Zamrona. Dlatego pytam się, czy jesteście ze mną?
Tak!
Jesteście?
Tak!
Do boju!
Aragornie, łap!
Dziękuję za pomoc, Frodo.
Nie ma za co, Aragornie.
Chodźmy do reszty.
Po pokonaniu armii Zamrona członkowie drużyny wrócili do Rivendell kontynuować swój udział w mistrzostwach w osadników. Ponieśli tam druzgoczącą klęskę, przegrywając wszystkie swoje partie. Po tej porażce Aragorn zdecydował się zaniechać gry w osadników i przenieść się do północnych krain, gdzie ochrania handlarzy bursztynem.